Bliźnięta drogie, czuję, że najpierw powinniśmy sprawdzić, co wy macie jakby przy sobie albo nawet w rękach. W rękach macie światło i słońce. Ale jakbyście mieli nie całe światło, nie całe słońce, tylko taki kawałek. Jakbyście szukali w swoich dłoniach wycinka radości. I moi drodzy, przychodzi teraz do mnie to, że słońca są różne, takie radości są różne. To nie jest radość, gdzie ktoś bawi się i tańczy na koniku. To nie jest radość, w której dwie podobne sobie osoby bawią się w słońcu. To jest radość samego światła i samego słońca, czy jakby takiego rzutu światła, takiego słonecznego spojrzenia i blasku z jakiejś strony częściowego. To nie jest jakby pełne słońce, które otacza ze wszystkich stron. Nie ma tu koncentracji na całym słońcu. Tak jakbyście po prostu wybrali sobie jakieś takie miejsce, na które pada jakiś promień słońca. I to może być jakby w waszym posiadaniu, w waszych możliwościach, żeby mieć wycinek tego całego wielkiego słońca, które rzuca swoje promienie w różne miejsca, w różne strony. Ale jednocześnie chciałabym się dowiedzieć, czego akurat w waszych rękach nie ma. Nie wiem dlaczego, ale taka jest potrzeba, żeby się tego dowiedzieć. Moi drodzy, w waszych rękach nie ma wielu kielichów, albo raczej nie ma trzech kielichów, nie ma trzech uczuć, nie ma trzech, nie ma trzech. Ta trójka jest gdzieś taka znacząca i ktoś wam może powiedzieć, nie ma trzech. Także ten brak trójki jest jakiś taki znaczący. Myślę, że wy będziecie wiedzieli w pewnym momencie, o co chodzi. Jeżeli pomyślicie, to jest raz, dwa i trzy, na przykład trzy osoby w emocjonalnej relacji, to nie ma tu trzech osób. Bo ta trójka kielichów mówić może o na przykład spotkaniu towarzyskim, gdzie mamy parę osób, a czasem takiej relacji, w której są trzy osoby jednocześnie zaangażowane emocjonalnie i tutaj jakby nie ma tej trójki.
I to może sprawić, że będziecie chcieli dowiedzieć się czegoś więcej o emocjach. I te emocje związane są z takim ponownym zniechęceniem i z czymś jeszcze. I pewnego rodzaju paniką, ale nie chodzi o to, że wszyscy nagle znów wpadną w panikę. Niektórzy mogą wpaść, ale spokojnie, to szybko minie. Jeżeli tak, spokojnie. Ktoś wam może powiedzieć spokojnie, wydaje wam się, że ktoś tu tonie, ale można się tego pozbyć. Także można z tego szybko gdzieś wyjść. To zniechęcenie jednak jest mocniejsze, ale moi drodzy, coś wam tutaj poszukam fajnego. Co fajnego, po prostu co fajnego w czerwcu. Nie ma trzech kielichów, ale są dwa. Są dwa, moi drodzy. Ktoś jest z kimś i to jest fajne. Tak? Są dwa. Są dwie osoby w jakiejś relacji. Są dwie osoby, które patrzą na siebie. I to jest fajne. Są dwie osoby, które kierują się w górę, do nieba. One nie ciągną się w dół. One kierują się w górę i patrzą na siebie. Nie na wszystkich innych, tylko na siebie. To nie jest trójka, to jest dwójka, moi drodzy. I to jest fajne. I powiem wam, na co możecie w czerwcu czekać, ale powiem wam też, na co powinniście uważać. Uważajcie na i możecie czekać na aż mi umknęło, wypadło z rąk. Uważajcie na to, co wam wypada z rąk. Moi drodzy, to jest lepsza z kart, która mówi o przemianie, lepsza z ilustracji. To jest taka lepsza przemiana, która może was czekać. Słowa są mocne, bo to jest opisana karta jako śmierć i odrodzenie, ale to jest takie odrodzenie, które jest konieczne. To jest potrzeba wejścia, przejścia przez jakiś portal i pójścia gdzieś dalej.
Moi drodzy, spokojnie. Wszystko jest potrzebne. Tak jak musi się przepoczwarzyć jakaś poczwarka, to czasem trzeba skądś wyjść albo gdzieś wejść i to jest wówczas przemiana. Na tę przemianę uważajcie. Ona jest ważna, nie lekceważcie jej. Uważajcie na to, co wam z rąk wypada, co sprawia, że po prostu coś leci z waszych rąk. I w tym momencie jeszcze jest ta druga karta, która prawie wam gdzieś umyka z pamięci i z waszego zainteresowania, jak skupiacie się na tym. Już nie jesteście pewni do końca, to wy mieliście na to czekać, czy nie? To jak to było, to tak, czy siak? Są różne sprawy, które nie są jawne i ktoś nie chce czegoś ujawniać i z czymś umyka. I możecie czekać na to, aż ktoś z czymś w jakimś sensie umknie. Ktoś z czymś wieje, jakby był w kapturze. I mam pewien niedosyt. I wy też możecie mieć pewien niedosyt, drogie bliźnięta. I ktoś może stwierdzić, dobra, spróbuję ten niedosyt gdzieś czymś małym choćby wypełnić, żeby ten niedosyt choćby zmniejszyć. Co może zmniejszyć wasz niedosyt? Coś drobnego, coś, co wam się prawie umyka, prawie wymyka z rąk, jeżeli nie będziecie tego ostrożnie trzymać. Coś, co jest jednym z wielu. Wasz niedosyt, paradoksalnie, może zmniejszyć to, jeżeli postanowicie się gdzieś jakby zamknąć, trochę jak za kratami, trochę jak za barierą waszych myśli, trochę jakbyście się mieli ubrać w kaftan bezpieczeństwa i stwierdzić, ja w tym momencie zmniejszam swój niedosyt, odgradzając się od tego świata i otaczając się tylko miękkimi ścianami, nawet jeżeli one są jakby barierą i zamknięciem trochę jak kraty. Jakbyście stwierdzali, ja gdzieś tu ograniczam sama sobie ruchy i spojrzenia, bo jak patrzę na to wszystko, to czuję większy niedosyt, więc możecie w ten niedosyt swój trochę zmniejszyć. To jest mocna rada, ale i takie mamy. To może pomóc.